Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
You don't need God to give you something.
Nie potrzebujesz, żeby Bóg coś ci dał.
You need to draw out what God has already put on the inside of you.
Musisz wydobyć to, co Bóg już złożył w twoim wnętrzu.
We're asking God for more when the truth is you've already got it.
Prosimy Boga o więcej, a prawda jest taka, że już to masz.
You don't need more.
Nie potrzebujesz więcej, potrzebujesz objawienia tego, co już masz.
What you need is revelation of what you've already got.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Monday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w poniedziałkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm going to begin a brand new series.
Zaczynam dzisiaj zupełnie nową serię.
It's actually a follow-up, kind of an application to what I taught on spirit, soul, and body, your true identity in Christ.
Właściwie jest to kontynuacja swego rodzaju zastosowanie tego, czego uczyłem o duchu, duszy i ciele, o twojej prawdziwej tożsamości w Chrystusie.
And I've got this teaching entitled, You've Already Got It.
Mam nauczanie pod tytułem Już to masz.
The subtitle of it is, So Quit Trying to Get It.
Jego podtytuł brzmi, więc nie usiłuj wciąż tego zdobywać.
And it's got a picture of a dog chasing his tail on here.
Na okładce jest zdjęcie psa goniącego za własnym ogonem.
And it's kind of like a dog chasing its tail. If it ever catches it, it found out it already had it all along.
Tak to właśnie wygląda, jak pies goniący za własnym ogonem. Kiedy go złapie, odkryje, że miał go przez cały czas.
And a lot of people are asking for things that God has already given them.
Wielu ludzi prosi o rzeczy, które Bóg już im dał.
And this is a paradigm shift.
Chodzi o zmianę paradygmatu.
It's a completely different way of looking at things, that God has already given us everything we will ever need.
To całkowicie inny sposób patrzenia. Bóg już dał nam wszystko, czego będziemy kiedykolwiek potrzebować.
You don't need to ask God to heal you, to bless you, to prosper you, to reveal His love to you.
Nie musisz prosić Boga, żeby cię uzdrowił, błogosławił, obdarzył dobrobytem, objawił ci swoją miłość do siebie.
He's already done all of these things.
On już to wszystko zrobił. To, co musisz zrobić, to zacząć wierzyć, że Bóg już to zrobił i to ty musisz nauczyć się, jak zacząć przyjmować, zamiast prosić Boga, żeby zaczął dawać.
What you've got to do is begin to start believing that God has already done it, and you've got to learn how to start receiving instead of asking God to start giving. Now that's a major difference, what I've said right there.
To, co powiedziałem, to istotna różnica i uważam, że większość ludzi nawet nie rozumie, jakie to jest ważne.
And I think that the majority of people don't even understand how important this is. But out of all of the things that I teach, this is one of the most important.
Ze wszystkich rzeczy, których uczę, ta jest jedną z najważniejszych.
I say that about a lot of things because I believe everything I teach is important.
Mówię tak o wielu rzeczach, ponieważ wierzę, że wszystko, czego uczę, jest ważne, ale w moim osobistym życiu to dokonało ogromnej zmiany w tym, jak odnoszę się do Boga, w tym, jak Bóg porusza się w moim życiu.
But just in my own personal life, this has made a huge difference in the way that I relate to God, in the way that God moves in my life. And I am seeing much better results now that I have this mindset that God has already done His part.
Oglądam dużo lepsze rezultaty teraz, posiadając ten sposób myślenia, że Bóg już wykonał swoją część.
It's not up to me to beg and plead with God to do something, but rather it's a renewing of my mind and me just drawing out what God has already put in me instead of asking God to give me things.
Nie chodzi o to, żebym błagał i prosił Boga, żebym coś zrobił, ale raczej odnawiam swój umysł i wydobywam to, co Bóg już we mnie włożył, zamiast prosić Boga, żeby coś mi dał.
That is a huge, huge difference.
To ogromna różnica.
And let me just say right up front, as I begin teaching this, that I have ministered now for over 50 years.
Pozwól, że powiem na samym początku. Kiedy zaczynam o tym nauczać, że usługuję już ponad 50 lat.
And I have seen, thousands of times that I just preach my heart out about how God already loves you.
Widziałem tysiące razy, kiedy z całego serca głosiłem o tym, że Bóg już cię kocha,
God's already blessed you.
że Bóg już cię pobłogosławił, że już masz wszystko w miejscach niebiańskich w Chrystusie.
You've already got all things in heavenly places in Christ. And I say all of these things, and then right afterwards, I have people come up and says, would you please pray that God would just give me His love, that God would heal me?
Mówiłem to wszystko. I natychmiast po nauczaniu podchodzili do mnie ludzie, mówiąc, czy możesz pomodlić się, żeby Bóg dał mi swoją miłość, żeby Bóg mnie uzdrowił?
And it goes against everything that I was teaching.
To sprzeciwiało się wszystkiemu, czego uczyłem.
And so I learned this over the years, that, I can argue people into seeing my point of view on certain things.
Przez lata nauczyłem się, że mogę przekonać ludzi do zobaczenia mojego punktu widzenia w pewnych kwestiach.
Now, you've always got a choice whether you believe it or not.
Zawsze masz wybór, czy w to uwierzysz, czy nie.
God doesn't force anybody to believe things.
Bóg nie zmusza nikogo do wierzenia.
But, I can argue a person into seeing that healing is a part of the atonement of the Lord Jesus, and that by His stripes we were healed, 1 Peter 2:24.
Ale mogę przekonać osobę do zobaczenia, że uzdrowienie jest częścią ofiary Pana Jezusa, że Jego ranami zostaliśmy uzdrowieni, pierwszy list Piotra 2,24.
I can argue them into that position, even though they may have been taught against it, and they can at least come to a place where they say, well, I see it.
Mogę przekonać ich do tego stanowiska, chociaż mogli być nauczani przeciwko temu i przynajmniej dojdą do miejsca, w którym mówią, widzę to.
Now, they may choose to go ahead and go by what the doctor says or go by what they're feeling and stuff.
Mogą wybrać, żeby kierować się tym, co mówi lekarz, lub tym, co czują.
God doesn't force them to believe it, but I can argue them into that position.
Bóg nie zmusi ich do uwierzenia, ale mogę przekonać ich do tego spojrzenia.
I can argue people into seeing that Jesus became poor so that we through his poverty might be made rich.
Mogę przekonać ludzi do zobaczenia, że Jezus stał się biedny, abyśmy dzięki Jego biedzie zostali ubogaceni Jego ubóstwem.
2 Corinthians chapter 8, verse 9.
Drugi list do Koryntian 8:9.
And most people have been taught that no, God wants us poor.
Większość ludzi została nauczona, że Bóg chce, żebyśmy byli biedni, że Bóg nie zaopatrzy nas w nic poza tym, co najbardziej niezbędne, ale mogę przekonać kogoś, przy użyciu Słowa Bożego, do miejsca, w którym przynajmniej zobaczy to, co mówię.
God isn't going to, supply anything except just the bare necessities and stuff. But I can argue a person with the Word of God into a position where they at least see and understand what I'm saying. But when it comes to this truth about God has already done everything, you've already got it.
Ale jeśli chodzi o prawdę, że Bóg już wszystko zrobił, że już to masz, próbowałem ludzi przekonać, tłumaczyć to i ludzie zwyczajnie nie mogą tego zobaczyć.
I have tried to argue people, explain this, and people just can't see this. This has to come by revelation, is what I'm saying.
To musi przyjść przez objawienie. O tym mówię.
This is something that I can preach my heart out, and a person, it just seems like it goes right over their head.
To coś, co mogę głosić z całego serca, ale wydaje się, że to po prostu nie mieści im się w głowie.
There is no natural way to understand this, because I'm talking about something that you cannot see, that you can't prove in just a test tube or in some physical way.
Nie istnieje żaden naturalny sposób na zrozumienie tego, ponieważ mówię o czymś, czego nie można zobaczyć, czego nie można dowieść, czy poświadczyć w jakiś fizyczny sposób.
This has to come by revelation.
To musi przyjść przez objawienie.
And yet I'm saying this is one of the most important revelations that God has ever given me.
I mówię, że to jedno z najważniejszych objawień, jakie dał mi Bóg.
So I would like to say right up front
Dlatego na samym początku chciałbym powiedzieć i prosić cię, żebyś się ze mną zgodził, że jeśli wierzysz, że Bóg mówi przeze mnie i przez ten program, jeśli spodziewasz się, że Bóg będzie do ciebie mówił, to chcę, żebyś zgodził się w tym, że Bóg daje ci ducha mądrości, objawienia i poznania Go, że oczy twojego serca zostaną otwarte, że przyjmiesz to przez ducha.
and ask you to just agree with me that if you believe that God is speaking through me and through this program, if you are looking for God to speak to you, then I just want you to enter into agreement that God gives unto you the spirit of wisdom and revelation and knowledge of Him, that the eyes of your heart would be open, that you would receive this by the Spirit. Because this is something that just does not make sense to a person who is only going by what they can see, taste, hear, smell, and feel.
Ponieważ to jest coś, co nie ma sensu dla osoby, która kieruje się tylko tym, co widzi, smakuje, słyszy, czuje i dotyka.
You've got to receive this through the revelation of the Holy Spirit.
Musisz przyjąć to przez objawienie Ducha Świętego i dobra wiadomość jest taka, że Bóg chce ci to objawić bardziej niż ty chcesz, żeby On to objawił.
And the good news is that God wants to reveal this to you more than you want Him to reveal it. So if you will just cooperate and if you will open up your heart, I'm going to say some things that are going to be diametrically opposed to what religion teaches.
Więc jeśli będziesz współpracować, jeśli otworzysz swoje serce, powiem pewne rzeczy, które będą zupełnie sprzeczne z tym, czego uczy religia.
And I mean, it is going to counter a lot of religious teaching, but that doesn't mean it's wrong.
To będzie sprzeczne z wieloma religijnymi nauczaniami, ale to nie znaczy, że jest niewłaściwe. Popatrz na to tak.
Just look at it this way. Most people watching this program
Większość ludzi oglądających ten program
have already had a lot of religious teaching, a lot of religious training and stuff, and you hold on to these things.
ma już wiele religijnego nauczania, wiele religijnego szkolenia i trzymacie się tego, ale pozwólcie, że zapytam, co wam to daje?
But let me ask you, how's it working for you? And I know from dealing with thousands of people and talking to them personally that there are many people watching here that you may have been serving the Lord and known the Lord for quite a period of time, and yet the average person watching this program is struggling to receive healing, to receive prosperity, to receive joy, peace, deliverance, vision, and on and on.
Wiem z przebywania z tysiącami ludźmi i osobistej rozmowy z nimi, że wielu ludzi oglądających ten program może służyć Panu i może znać Go od dawna, a jednak przeciętny człowiek oglądający ten program zmaga się z przyjęciem uzdrowienia, dobrobytu, z przyjęciem radości, pokoju, uwolnienia, wizji itd.
You believe in God, you are praying, but how's it working for you?
Wierzysz w Boga, modlisz się, ale co ci to daje?
And I believe that the average person would say, well, there's a lot of struggles.
Myślę, że przeciętny człowiek powie, cóż, wiele zmagań.
There's things that you believe God wants to do in your life that you aren't receiving.
Są rzeczy, o które wierzysz, że Bóg chce dokonać w twoim życiu, a których nie przyjmujesz.
And so my point is that if that's true, then don't hold on to just these doctrines of men if it's not working for you.
Chodzi mi o to, że jeśli to prawda, nie trzymaj się ludzkich doktryn, jeśli dla ciebie nie działają.
Be open to something new. And I'm going to be saying some things that I promise you will challenge a lot of the religious concepts that you have had.
Otwórz się na coś nowego, a ja powiem rzeczy, które obiecuję ci, że rzucą wyzwanie wielu twoim religijnym koncepcjom.
But again, Jesus said in Mark chapter 7, verse 13, that your traditions and doctrines of men make the Word of God of none effect.
Powtarzam, Jezus powiedział w Ewangelii Marka 7:13, że twoje tradycje i ludzkie doktryny czynią Słowo Boże nieskutecznym.
And so the reason that we aren't experiencing all of the abundance, the joy and the peace that God has for us is not God's fault.
Tak więc to, że nie doświadczamy w obfitości radości i pokoju, które Bóg dla nas ma, nie jest winą Boga.
It's our fault. And one of the things that hinders us is this wrong thinking.
To nasza wina i jedną z rzeczy, która nas powstrzymuje, jest złe myślenie.
And what I'm going to be teaching in this series about you've already got it, this is going to make a radical difference in the way that you relate to the Lord and the way that you receive from God.
To, czego będę nauczał w serii Już to masz, sprawi radykalną różnicę w tym, jak odnosisz się do Pana i jak przyjmujesz od Boga.
And in my own personal experience and in the experience of many people that I've ministered to, I mean, this is a game changer.
Z mojego osobistego doświadczenia i z doświadczenia wielu ludzi, którym usługiwałem, to jest coś przełomowego.
I'm thinking right now about Caroline and Mike Hesch, who I would like to encourage you to go to our website, and you can look under our healing journeys, our healing testimonies.
Myślę teraz o Caroline i Mike'u Hesch. Zachęcam Cię do wejścia na naszą stronę w zakładkę Podróże do uzdrowienia ze świadectwami uzdrowienia.
And Mike had this huge tumor that was on his chest.
Mike miał olbrzymiego guza na klatce piersiowej.
And I mean, I think he had it for years.
Wydaje mi się, że miał go przez lata, chyba przez 8.
I think it was up to 8 years. And he had pictures of this thing with tentacles that went all through his chest.
Robił zdjęcia temu czemuś z mackami, które rozchodziły się po całej klatce piersiowej.
And it was a cancer, and it was sapping his life.
To był rak, który podkopywał jego życie.
And he got hold of this book, the one entitled You've Already Got It, and it just transformed his life.
Mike uchwycił się tej książki zatytułowanej Już to masz i to przemieniło jego życie. Tak właściwie, w formie wprowadzenia do tematu chciałbym puścić to krótkie świadectwo, nagranie Mike'a Hesza.
As a matter of fact, as a way of introduction into this, I would just like to play this little testimony that we have, a video of Mike Hesch. Watch this, and I'll be back at the end of the program.
Obejrzyj je, a ja wrócę pod koniec programu. Pokazana historia zawiera prawdziwe zdjęcia guza złośliwego. Ostrzegamy, pokazane zdjęcia nie są odpowiednie dla wszystkich widzów.
In the year
W roku 2000 zauważyłem, że zrobił mi się tutaj jakiś wyprysk, ale się nad nim nie zastanawiałem, po prostu stale mnie w tym miejscu swędziało.
I noticed that I had a pimple here, and I didn't think anything of it. You know, it was just constantly a little itch here. Of course, at night, I'd come home, take my shirt off, and I'd have to investigate because I was just constantly aware of it.
Wieczorem wracałem do domu, zdejmowałem koszulę i badałem to, ponieważ ciągle byłem tego świadomy.
Through that year, it started getting red, and then it got larger and larger, like a small area about the size of my finger, and I noticed that it wouldn't heal over.
W ciągu tego roku zmiana zaczęła robić się czerwona i zaczęła rosnąć. Była to niewielka zmiana wielkości mojego małego palca, ale zauważyłem, że się nie goiła.
I began to photograph it because I believed that God was going to heal me, and I wanted to document the dates.
Zacząłem robić jej zdjęcia, ponieważ wierzyłem, że Bóg mnie uzdrowi i chciałem udokumentować daty.
I prayed for it. I believed in healing, and it still didn't go away.
Modliłem się o to, wierzyłem w uzdrowienie, ale to nadal nie znikało. Granica na piasku. Historia Mike'a i Caroline Hesch.
The desert oasis of Tucson, Arizona sits in a sheltered valley.
Pustynna oaza Tucson w Arizonie znajduje się w osłoniętej dolinie.
Here, Mike and Caroline Hesch joined a non-denominational church, submitting themselves to a strong-willed pastor.
Tutaj Mike i Caroline Hesch dołączyli do niedenominacyjnego kościoła i poddali się pastorowi o silnym charakterze.
In time, they became victims of religious ideas as malignant as the tumor that threatened to consume both of their lives.
Z czasem stali się ofiarami religijnych koncepcji równie złośliwych jak guz, który straszył, że pożre życie ich obojga.
I was part of this ministry for like 20 years.
Byłem częścią tej służby przez 20 lat, nauczano w niej o uzdrowieniu, ale to była doktryna w całości oparta o uczynki.
They had taught healing, but it was all performance-based doctrine. Oh, you must be sinning.
Musisz grzeszyć. Nie wypełniasz Bożej woli.
Oh, you're not doing God's will. Oh, you're in rebellion to the pastor.
Buntujesz się przeciwko pastorowi. To i tamto.
Oh, this, oh, this. Everything was a reason why I wasn't getting better.
Wszystko było przyczyną tego, że mi się nie polepszało.
And he had talked to our pastor about it.
Rozmawiał o tym z naszym pastorem i pastor powiedział, cóż, to nie jest nic takiego, czego nie wyleczyłyby zioła.
And the pastor said, well, that's nothing that herbs can't heal. It's a nutritional problem.
Problem tkwi w żywieniu.
I seemed to just be getting worse and worse and worse.
Wyglądało na to, że stale mi się pogarsza.
When it wouldn't go away, my pastor said, why don't you go to the doctor?
Kiedy zmiana nie znikała, mój pastor powiedział, dlaczego nie pójdziesz do lekarza?
Then we can pray specifically for God to show us exactly what it is.
Wtedy będziemy mogli modlić się konkretnie, żeby Bóg dokładnie pokazał nam, co to jest.
So that's when Mike made an appointment with a dermatologist to have it checked out.
Wtedy Mike umówił się na wizytę u dermatologa, żeby to zbadać.
And he comes in and he looks at it, and he didn't look at it for maybe 5 or 10 seconds.
Wszedł, popatrzył na zmianę, popatrzył na nią 5, może 10 sekund i powiedział:
He said, excuse me, I'd like to go get my colleague.
przepraszam, pójdę po kolegę.
And then they did the doctor thing, you know, where they, and they're, you know, with their little thing probing around the edge.
Zrobili to swoje lekarskie aha, zbadali zmianę.
And they didn't say anything in front of me, but I could tell that it was kind of serious.
Nic przy mnie nie powiedzieli, ale wiedziałem, że to coś poważnego.
He left the room and he said, the nurse will direct you, you know, what to do.
Wyszedł z gabinetu i powiedział, pielęgniarka powie panu, co zrobić.
When I got to the counter, she handed me a piece of paper and she told me, you have an appointment, and it was like 2 weeks out.
Kiedy podszedłem do pielęgniarki, podała mi karteczkę i powiedziała, ma pan umówioną wizytę. Miała być za 2 tygodnie.
And I can't remember if he was behind me, the doctor that saw me, or in the hallway passing through.
Nie pamiętam, czy lekarz, który mnie przyjął, był ze mną, czy przechodził korytarzem, ale zatrzymał się i powiedział, nie, to za późno.
He just stopped. And he said, no, that's not soon enough. You know, and I could sense the fear.
Wyczułem strach.
So he said, I'll take care of this.
Powiedział, zajmę się tym i wizytę miałem za 2 dni od dnia, w którym tam przyszedłem.
And well, the appointment was 2 days out from the day I was there. And I thought, whoa, to get a doctor, <laughs> to a surgeon to see you in 2 days, I mean, you know, something's happening here.
Pomyślałem, wow, żeby chirurg zobaczył się z tobą za 2 dni? Coś tu się dzieje.
I looked at the sheet that the doctor fills out, and he checked the diagnosis.
Popatrzyłem na arkusz, który wypełniał lekarz i była na nim zaznaczona diagnoza.
He called me on the phone and after the appointment, and he said that the doctor said you need to have surgery right away to have that removed, and wrote up a little note, and this is what it was, a malignant neoplasm.
Zadzwonił do mnie po wizycie i powiedział, że lekarz powiedział, że musi natychmiast przejść operację, żeby to usunąć. Zapisał notatkę, która mówiła, że to nowotwór złośliwy.
And she said, well, I'll look it up and I'll call you back.
Odpowiedziała, sprawdzę to i do ciebie oddzwonię.
So here I'm driving to work, and she calls me back very seriously.
Jadę do pracy, a ona odzwania i bardzo poważnie mówi, Mike, to oznacza, że masz
She says, Mike, it means that you have
Malignant neoplasm, cancer.
nowotwór złośliwy, raka.
She said, well, it's not benign. In other words, it's something that's actively growing.
Powiedziała, to nie jest łagodna zmiana. Innymi słowy, jest to coś, co aktywnie rośnie.
Now I'm thinking, wow, I've got something pretty serious here.
Myślałem, mam tu coś naprawdę poważnego.
A little bit of fear came in, but because it wasn't huge, I really felt like, you know what, I know Mike believes in healing and that the Lord can take care of this.
Pojawił się mały strach, ale ponieważ to nie było coś wielkiego, naprawdę czułam. Wiem, że Mike wierzy w uzdrowienie i w to, że Pan może się tym zająć.
Once I talked to her, I told the pastor.
Kiedy z nią porozmawiałem, powiedziałem to pastorowi.
I said, what do you think I should do? He said, you know, Mike, you can do whatever you want.
Zapytałem, jak myślisz, co mam zrobić? Odpowiedział, wiesz, Mike, możesz zrobić, co chcesz.
But he said, I said, well, they want me to cut it off. He said, well, and he didn't tell me, he didn't say you can't do it.
Powiedziałem, cóż, lekarze chcą, żebym to wyciął. Nie powiedział mi, nie możesz tego zrobić.
He said, well, that's not God's way.
Powiedział, to nie jest Boży sposób.
We believed that if you went to the doctors for anything like that to have it removed, you were sinning.
Wierzyliśmy, że jeśli idziesz do lekarza, żeby to usunął, to grzeszysz, a jeśli grzeszysz, nie możesz wierzyć Panu, że to uzdrowi.
And if you're sinning, then you can't trust the Lord for healing it.
And he said, but the choice is yours, whatever you want to do.
Powiedział, ale wybór należy do ciebie, zrób, co chcesz, ale radziłbym ci, żebyś nic nie robił, dopóki się boisz.
But he said, he said, I would just counsel you not to do anything while you have that fear. I called the doctor that they had made the appointment with, and I canceled it that day.
Zadzwoniłem do lekarza, do którego byłem umówiony i tego samego dnia odwołałem wizytę.
And so it's just like, okay, I was still believing, but still a little bit hesitant.
Myślałam, w porządku, nadal wierzyłam, ale dalej się wahałam.
Like, it's not that big.
To nie jest takie duże, nic by się nie stało, gdyby to wypalił, czy jakkolwiek chcieli to usunąć i sprawa by się skończyła.
It wouldn't be any big deal to get it burned off or however they were going to chop it out and be done with it.
The next day, I'm coming to work.
Następnego dnia jechałem do pracy, była 8:30 rano, kiedy zadzwonił mój telefon.
It's like 8:30 in the morning, and my cell phone rings. I answer the phone. This, I'm Dr. So-and-so. I diagnosed you with this yesterday.
Odebrałem, tutaj lekarz taki a taki, wczoraj pana zdiagnozowałem.
They just told me you canceled your appointment. I said, that's correct, I did.
Właśnie powiedziano mi, że odwołał pan swoją wizytę.
And he said, you can't do that.
Zgadza się? Odwołałem.
I said, well, I can do that.
Powiedział, nie może pan tego zrobić.
And he said, I want you to know, I'm writing here down in my records that you're warned of this is a very deadly thing that you're dealing with, and that you've been warned by me.
Odpowiedziałem, mogę. Powiedział, chcę, żeby pan wiedział, że zapisuję w dokumentach, że został pan ostrzeżony, że to, z czym ma pan do czynienia, jest śmiertelne i że został pan przeze mnie ostrzeżony. I wtedy naprawdę się wystraszyłem.
And then I was like really scared.
Wyznaczając granicę strachu.
Well, that following February, I guess it would be 2002, I got very sick with the flu.
W lutym 2002 roku poważnie zachorowałem na grypę.
And when that happened, it was just like the tumor, it just started growing out as a tumor.
Kiedy to się stało, nowotwór zaczął rozrastać się w formie guza.
I remembered what the guy said, that if you let it go, it could metastasize, which I think in layman's terms means it can just turn into something else or like mutate into some other form or go throughout the rest of my body or something.
Pamiętałem to, co powiedział ten człowiek. Jeśli na to pozwolisz, może dojść do przerzutów. Mówiąc językiem laika, oznacza to, że może on przekształcić się w coś innego, może zmutować w jakąś inną formę i może rozejść się na resztę mojego ciała.
I'm watching and bandaging, and as he's starting to get weaker and weaker, and this tumor is getting bigger, I'm thinking, why doesn't he just get this thing cut off?
Obserwowałam, bandażowałam i kiedy stawał się coraz słabszy i słabszy, a guz coraz większy, myślałam, dlaczego po prostu nie da sobie tego wyciąć?
But at the same time as I'm thinking that, and I would vocalize that to him at times, just like, oh, you know, this isn't, you know, this is just getting worse.
W tym samym czasie, kiedy się nad tym zastanawiałam, mówiłam mu o tym. Guz jest coraz gorszy, ty stajesz się coraz bardziej chory, po prostu to wytnijmy.
You're getting sicker. Just let's get this cut off.
And I would always go back to, I have to do what I feel is right in my heart, and I just don't have a peace from God about getting that cut off, because the Bible says, let the peace of God rule in your heart.
Zawsze wracałem do tego, bo muszę zrobić to, co w moim sercu czuję, że jest właściwe. Zwyczajnie nie mam pokoju od Boga do tego, żeby to wyciąć. Biblia mówi, a pokój Boży niech rządzi w waszych sercach.
I know that's not the solution. I don't have that peace in my heart.
Wiem, że to nie jest rozwiązanie, nie mam tego pokoju w moim sercu.
But as he would refuse, stubbornly refuse, and continue to stand on the word and God's promise of healing, I would try and agree with him and stand with him.
Kiedy odmawiał, uparcie odmawiał i dalej stał na słowie i Bożej obietnicy uzdrowienia, starałam się z nim zgadzać i stać razem z nim.
And so for the next 5 years, I went through this roller coaster at the church.
Przez kolejne 5 lat przechodziłem w kościele przez prawdziwą kolejkę górską. Pokonywałem jedną przeszkodę, po czym poprzeczka podnosiła się wyżej.
I would get over one hurdle and then the bar would go up a little higher.
I pojawiała się kolejna rzecz, która się odsłaniała, że nie robiłem czegoś właściwie i jak Bóg mógłby wysłuchać mnie, grzesznika?
And then here would be another thing that was uncovered that I wasn't doing right, and that how could God hear me being a sinner?
The whole time as it starts getting worse and worse, the tumor just, it would stink.
Przez cały czas, kiedy robiło się coraz gorzej i gorzej, guz śmierdział, zawijaliśmy go w ręczniki papierowe namoczone ziołowymi nalewkami, żeby zniwelować zapach.
We'd wrap it with paper towels, and we'd have them soaked, spray some herb tinctures to try and help cut down on the smell of it.
Guz ropiał i krwawił, owijaliśmy go folią, ale wypełniała się ropą, którą trzeba było odprowadzić i wymienić opatrunek.
And it would ooze and it would bleed, and we're wrapping it in saran wrap, and then that would fill up with the ooze, and then we'd have to drain that off and change it out.
Guz karmił się krwią w jego ciele, jego cera była szara, miesiącami jego tętno utrzymywało się w granicach 90.
And the tumor was just feeding off the blood in his body. His whole complexion was like gray. His heart rate for like months was in the 90s.
To było straszne.
Oh, it was horrendous.
Co robimy źle?
I just noticed I just started slowly losing energy, like somebody just letting the air out of me.
Zauważyłem, że powoli zacząłem tracić energię, jakby ktoś wypuszczał ze mnie powietrze.
So this tumor started getting so big and very heavy.
Guz stał się bardzo duży i bardzo ciężki.
We've got to find some kind of sling or whatever.
Musieliśmy znaleźć jakiś temblak, więc skończyło się na tym, że poszłam do sklepu
So I end up going to the store and buying a couple bras.
Cut out one side, and I would just wear that as like a harness to support it over here.
i kupiłam kilka staników. Wycięła jedną część i nosiłem to jako uprząż podparcie, żeby to podtrzymać.
It just wasn't a good thing.
To nie było nic dobrego.
This was something that we just had to live with, and eventually God would heal.
Było to coś, z czym musieliśmy żyć i co w końcu Bóg uzdrowi, ale patrzyłam, jak życie Majka było z niego wysysane.
But I'm watching Mike's life being sucked out of him.
I didn't know what was going on. I just knew that things in my body weren't working right on the inside.
Nie wiedziałem, co się dzieje. Wiedziałem tylko, że organy w moim ciele nie pracowały właściwie. Z guza wyrosło coś, co nazywałem macką, ramieniem.
And then this thing I had that it was growing, it grew off what I call it a tentacle, or like this arm I could see like growing out underneath my skin in there and spreading out.
Widziałem, jak rośnie to pod moją skórą i się rozprzestrzenia. To było paskudne.
And it was nasty.
Wyglądało to jak diabelska manifestacja i naprawdę nią było.
It was just like a manifestation of the devil, which it really was. The Bible says that the devil comes to kill, steal, and destroy.
Biblia mówi, że diabeł przychodzi, aby kraść, zabijać i niszczyć. I właśnie to robił.
And that's what he was doing. He was just sucking my life out.
Wysysał ze mnie życie, niszczył wszelką produktywność w moim życiu, wykradał moje szczęście i moją radość.
He's destroying any productivity in my life. He was stealing away my happiness and my joy.
I do have to say, though, that it was all by my consent because I didn't take a stand against him, you know.
Muszę jednak powiedzieć, że robił to za moją zgodą, ponieważ się jemu nie sprzeciwiłem.
And at that point, Mike was so sick.
W tamtym czasie Mike był tak chory, że było mi bardzo ciężko zostawić go na cały dzień.
It was very hard for me to leave him all day when I would be working, and I would call Mike, and I could just tell when he'd answer the phone, like he was just like, I don't know if I'm going to come home and find him alive.
Będąc w pracy dzwoniłam do Mike'a i kiedy odbierał telefon, czułam się tak, że nie wiedziałam, czy jak wrócę do domu, to czy zostanę go żywego. Poszukując odpowiedzi.
One scripture that really encouraged me was Proverbs 4:20 through 22, where it says, My son, attend unto my words, incline thine ear unto my sayings.
Fragment pisma, który naprawdę mnie zachęcił, to Księga Przysłów 4:20-22, który mówi: Synu mój, zważaj na moje słowa, ku moim naukom nakłoń swe ucho.
Let them not depart from thine eyes, but keep them in the midst of thine heart.
Niech nie schodzą ci z oczu, zachowaj je w głębi twego serca.
For they are life to those that find them and health to all their flesh.
Są bowiem życiem dla tych, którzy je znajdują i lekarstwem dla całego ich ciała.
I just decided, since I didn't have anything else to do during the day, that I was just going to, every moment that I had, I was going to get into God's Word.
Po prostu postanowiłem, ponieważ w ciągu dnia nie miałem nic innego do robienia, że każdą chwilę, jaką mam, poświęcę na trwanie w Bożym Słowie. Wiedziałem, że moje życie się kończy i potrzebowałem zdrowia dla całego mojego ciała.
And I knew that I was short on the life and I needed help to all my flesh.
Już to masz.
I was flipping through the channels, trying to find someone to listen to while I was getting ready for work.
Przerzucałam kanały, szukając kogoś do posłuchania podczas szykowania się do pracy.
And I went through the channels, and there was the guy yelling and the guy doing this, and I didn't want to listen to that.
Przechodziłam przez kanały, na których ktoś krzyczał, ktoś robił coś innego i nie chciałam ich słuchać.
And then I landed on this channel where this guy was sitting in a chair talking calmly.
Po czym włączyłam kanał, na którym jakiś człowiek siedział w fotelu i spokojnie mówił.
And he said,
Today I'm beginning a brand new series, and I'm going to start talking about a teaching that I have entitled, You've Already Got It.
Powiedział: zaczynam dzisiaj nową serię i zacznę nauczać na temat, który zatytułowałem Już to masz.
by that time I'd walked back into the bathroom and I was getting ready, and I said, man, that's a stupid name for a study.
Wracając do łazienki, żeby się wyszykować, powiedziałam: ludzie, co za głupi tytuł dla studium.
But I didn't turn the channel, and I just kept listening to it.
Ale nie wyłączyłam kanału i słuchałam dalej.
That God has already done for you everything that you need done.
Bóg zrobił już dla ciebie wszystko, czego potrzebujesz.
And by the end of that half hour, I was hooked.
Pod koniec tych 30 minut byłam zainteresowana.
And so here she offered us some CDs.
Zaoferowała nam jakieś płyty CD.
And it was like, okay, yeah.
Powiedzieliśmy, dobrze, w porządku.
And my wife listened to them first.
Moja żona wysłuchała ich jako pierwsza.
A whole new Bible was opened up to me for seeing what the Bible really was teaching and what I had believed, and the things I was believing were not according to Scripture.
Otworzyła się dla mnie zupełnie nowa Biblia, kiedy zobaczyłam, czego naprawdę naucza Biblia, a w co ja wierzyłam. To, w co wierzyłam, nie było zgodne z Pismem.
And begin to start looking at everything from a standpoint where it's already accomplished and you aren't trying to get God to do something, but rather you're just appropriating what He has already provided.
Zacznij patrzeć na wszystko z perspektywy, że to zostało już dokonane, że nie starasz się skłonić Boga, żeby coś zrobił, ale raczej przywłaszczasz sobie to, co On już zapewnił.
That mindset will totally revolutionize the way you receive from God.
Taki sposób myślenia całkowicie zrewolucjonizuje sposób, w jaki przyjmujesz od Boga.
And then, passed it on to Mike saying, you got to listen to this.
Przekazałam to Mike'owi, mówiąc, musisz tego wysłuchać.
And this is kind of a miracle for me as well.
Dla mnie to też jest cud.
It shows you how quickly the Lord can deliver you when you're willing just to follow what His Word says and what He says and His Spirit over some legalistic thinking.
To pokazuje ci, jak szybko Pan może cię wybawić, kiedy jesteś gotowy podążać za tym, co mówi Jego Słowo, co mówi On i Jego Duch, zamiast jakimś legalistycznym myśleniem.
The average prophecy that you're going to get in most churches is all about God is going to do something great.
Przeciętne proroctwo, jakie otrzymasz w większości kościołów, mówi o tym, że Bóg zamierza zrobić coś wielkiego, że nadejdzie wielkie Boże poruszenie, że zobaczymy, jak wydarzy się coś wielkiego, ale nigdy nie usłyszysz, żeby ludzie mówili o tym, co już się wydarzyło.
There is coming a great move of God. We are going to see something happen. But you never hear people very much talk about what has already happened. And I Believe that instead of getting this mindset of trying to obtain victory, it really makes a difference if you understand that through Jesus, we've already obtained victory.
Wierzę, że zamiast myślenia, że starasz się zdobyć zwycięstwo, naprawdę czyni różnicę, kiedy zrozumiesz, że dzięki Jezusowi już osiągnęliśmy zwycięstwo. Sprawa załatwiona.
It's a done deal.
Yeah, I do. I've already got it.
Tak, już to mam.
I was blessed in two ways.
Byłem błogosławiony na dwa sposoby.
One, I was all these things I've been studying in the last, especially in the last few weeks, but 6 months prior, I was getting, I believe it was God who had her bring that to me, because it was just like he was saying all these things in a little different way than the Word says them, but he was saying the same thing that the Word says.
Po pierwsze, wszystko, co przestudiowałem, zwłaszcza przez ostatnie kilka tygodni, ale też 6 miesięcy wcześniej, wierzę, że to Bóg sprawił, że ona mi to przyniosła, ponieważ było tak, jakby mówił te rzeczy w trochę inny sposób niż mówi je Słowo, ale mówił to samo, co mówi Słowo.
I remember getting this revelation about James chapter 1, where it says about being tossed to and fro like the waves of the sea.
Pamiętam, jak otrzymałem objawienie listu Jakuba, rozdział 1, który mówi o byciu miotanym tu i tam, niczym morskie fale.
And I thought, that is so much me.
Pomyślałem wtedy, ja taki jestem.
A double-minded man is unstable in all of his ways.
Człowiek umysłu dwoistego jest niestały we wszystkich swoich drogach.
It says, let not that man think that he shall receive anything of the Lord.
Czytamy, człowiek taki niech nie myśli, że coś otrzyma od Pana.
And so I just said, you know what?
Powiedziałem, nie muszę skupiać się na dwóch rzeczach, mogę skupić się tylko na tym.
I don't have to focus on two things. I can just focus on that. And when I did that, that's when I learned that I was able to receive from the Lord.
I kiedy to zrobiłem? Wtedy nauczyłem się, że jestem w stanie przyjmować od Pana. To nie On wstrzymywał, ja już to miałem.
That it wasn't him withholding. I already had it. He wasn't withholding.
On niczego nie wstrzymywał.
In other words, God, through Jesus Christ, was not the variable in the situation.
Innymi słowy, Bóg przez Jezusa Chrystusa nie był zmienną w tej sytuacji.
It was me. It was my unstable thinking.
To byłem ja, moje niestabilne myślenie.
The Bible says that by Jesus' stripes I was healed.
Biblia mówi, że ranami Jezusa zostałem uzdrowiony. Po prostu narysuj granicę na piasku i powiedz: nie, to nie pójdzie dalej.
Just draw this line in the sand saying, nope, it's going no further than this.
Ta noc była punktem zwrotnym w jego uzdrowieniu, ponieważ chociaż dalej mieliśmy do czynienia z guzem, nadal było tak źle jak wcześniej, on już tak na to nie patrzył.
That night was a turning point of his healing because even though we still had to mess with the tumor, it was still just as bad as before. It was just kind of like he didn't look at it anymore as that.
Widział siebie uzdrowionym.
He was seeing himself as healed.
Przez wiarę, nie przez oglądanie.
It was about 2 weeks later, and suddenly we're changing, and I have cut out the same length of the paper towels that we've needed to before to wrap this.
To wydarzyło się jakieś 2 tygodnie później. Zmienialiśmy opatrunek, ucięłam tą samą długość ręczników papierowych, jaką potrzebowaliśmy wcześniej, żeby to owinąć.
And suddenly it's just like we're folding it up, and it's just like we can cut this much off of the paper towel.
Zawijaliśmy guza i nagle okazało się, że możemy tyle ręcznika odciąć. Nie potrzebowaliśmy aż tyle, żeby to zawinąć.
We don't need as much to wrap it. And I said, Mike, this is getting smaller.
Powiedziałam: Mike, to się zmniejsza.
And I said, well, of course.
Odpowiedziałem: no oczywiście, Bóg mnie uzdrowił.
I said, God's healed me. It's got to get smaller.
To musi się zmniejszyć, nic innego nie może się wydarzyć.
It can't, nothing else can happen. I don't care what it looks like on the outside.
Nie obchodzi mnie, jak to wyglądało na zewnątrz, ranami Jezusa zostałem
By Jesus' stripes, I was healed. That's it.
All of Andrew's teachings were already confirming the things that Mike had seen in the Word, but it was like a second witness for him that, yes, this is the way it is.
uzdrowiony i tyle. Wszystkie nauczania Andrew potwierdzały wszystko, co Mike już zobaczył w słowie, ale były dla niego drugim świadkiem. Tak, to jest ta droga, to powiedział Bóg i to pomogło mu jeszcze bardziej stanąć na uzdrowieniu.
This is what God said, and it helped him to stand even more on the healing.
I actually, I don't know, somewhere around May, I didn't have to wear the bra anymore.
Gdzieś w okolicy maja nie musiałem już nosić stanika. Za każdym razem, kiedy zmienialiśmy bandaż, mówiłam: Mike, to się robi coraz mniejsze.
Each time as we're changing it, it's like, Mike, this thing is getting smaller and smaller.
Kurczyło się, więc zajmowaliśmy się tym coraz mniej.
It was just like it was shrinking. So it was less and less that we had to deal with until it's a little thing like this, and then he can change it himself, of course, and no longer was wearing the supports.
Aż w końcu stało się to takie malutkie i Mike mógł sam zmieniać bandaże, już nie nosił temblaka i w końcu to coś zniknęło.
And it's just like, this thing is Gone.
By August, it was nothing.
Do sierpnia został tylko mały guzek, blizna na mojej piersi.
It was just this little bump, a scar on my chest here.
Zostałem uczyniony całym przez Jezusa Chrystusa i to jedyny kierunek, w jaki może pójść moje ciało.
I was made whole by Jesus Christ, and this is the only direction my body can go.
Diable, nie dostaniesz mnie, ja już zostałem wykupiony.
Devil, you can't have me. I've already been bought.
After his healing, Mike felt strongly that there was more he needed to learn about standing firm on the Word of God.
Po swoim uzdrowieniu Mike silnie odczuł, że musi nauczyć się więcej, aby stać pewnie na Słowie Bożym.
He and Caroline sold their home in Tucson and moved to Colorado Springs to attend Charis Bible College.
On i Caroline sprzedali swój dom w Tucson i przenieśli się do Colorado Springs, aby pójść do Charis Bible College.
Their journey of grace and freedom has just begun.
Ich podróż łaski i wolności dopiero się zaczęła.
Man, wasn't that powerful?
Czy to nie było potężne?
And I tell you what God did for Mike and Caroline Hesch, He will do for you.
Mówię ci, to, co Bóg zrobił dla Mike'a i Caroline Hesch, zrobi też dla ciebie.
God is no respecter of persons.
Bóg nie ma względu na osobę.
It wasn't God who just let Mike go for years with this thing not receding, and it just seemed to be getting worse.
To nie Bóg pozwolił, żeby Mike przez lata żył i żeby to coś nie odchodziło i żeby wyglądało na to, że robi się coraz gorzej.
It was because of the way that they were thinking.
Było tak z powodu tego, jak myśleli, i kiedy Mike uchwycił się prawdy, że już to miał, sam powiedział, że nie miało znaczenia, co widział czy co odczuwał.
And when Mike got hold of the truth that he already had it, it didn't, by his own confession, it really didn't matter what he saw or what he felt. He had it in his heart.
Miał to w swoim sercu.
He knew that it was a done deal, and immediately his doubts were gone and his faith rose.
Wiedział, że sprawa była już załatwiona i natychmiast jego wątpliwości odeszły i wiara wzrosła.
And today, Mike and Caroline are just doing great.
I tak dzisiaj Mike i Caroline mają się wspaniale.
You've Already Got It teaching taught me that all the stuff that I was working to try to receive from God, I already had.
Nauczanie już to masz. Nauczyło mnie, że wszystko, na co pracowałem, żeby otrzymać to od Boga, już to mam.
When I read those two chapters where he was talking about the fact that we already have healing, like God already did it for us, I wept.
Kiedy przeczytałam te dwa rozdziały, w których mówi, że już mamy uzdrowienie, że Bóg już to dla nas zrobił, płakałam.
He gave me eternal salvation, and He gave me all the things that I wanted and was looking for and didn't have before I understood that I already had it.
On dał mi wieczne zbawienie. On dał mi wszystko to, czego chciałam i czego poszukiwałam, a czego nie miałam, zanim zrozumiałam, że już to mam.
<laughs>